Dzisiejsze zakupy w Netto w Bopfingen. E, powiem wam, że w Niemczech alkohol jest tańszy kurwa niż w Polsce. Captain Jack Rum zero siedem kosztuje pięć euro osiemdziesiąt, to jest sześć razy cztery, dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem góra złoty za zero siedem. No może to nie jest rewelacja, ale ruskie wódki zero siedem są za pięć euro, czyli pięć razy cztery, dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy przy tym kursie euro. To jest taniej w sumie niż te niektóre w Żabce, na przykład wódki nieraz są zero siedem po, po dwadzieścia osiem. No. Ten, kupiłem to wszystko za trzynaście chyba euro. Nie mówię, że to jest mało czy dużo. Nie, dwadzieścia dwa euro, kurwa, co ja gadam. dwadzieścia dwa euro, no. Parę rzeczy i dwadzieścia dwa euro. Ale to mnie ciekawi, kurwa, jak smakuje. Brotaufstrich z tej firmy pomidor mozzarella, Alaska, Zalax, czyli ten łosoś i pasta z jajka i bekonu. Wygląda tak. Bekonu nie widać w tamtym jajku, a tutaj jest ten z łososia. I tańszy niż inne, bo inne były po euro pięćdziesiąt czy dwa euro, a to euro dziewiętnaście chyba. Budapester Salat, fajnie smakuje. Szokodrinka sobie kupiłem za pięćdziesiąt pięć centów. Nürnberger są chyba po dwa euro pięćdziesiąt, trzy, trzy euro, zależy z jakiej firmy. Captain Jack pięć euro osiemdziesiąt. Jajka te bodajże z tym bekonem są zajebiste. W Niemczech za dziesięć złotych masz czy dwanaście y, boczek, ale taki prawdziwy, że nie jest suchar jakiś, tylko mięso, nie? I wtedy z takim mięsem prawdziwym, y, a nie suchym, y, smakuje właśnie jajka z, to jest chyba Bodenhaltung, czyli to jest z wolnego wybiegu chyba. I ten Ingwer shot sobie kupiłem, ale tu jest mało y, imbiru, bo jest tylko dwadzieścia procent chyba, a reszta jabłkowy sok, nie? A też euro kosztuje, no to w innych sklepach za euro masz więcej shota z tego, z imbiru, nie? Większość. I pisze, że niby ostre, ciekawe. Jak dwadzieścia procent tylko imbiru dali. Po dziewięćdziesiąt pięć centów, czyli pięć złotych. Ciekawe, po ile w Polsce jest płyn jakiś do płukania. Tu jest akurat ile? siedemset pięćdziesiąt mililitrów. Ile w Polsce taki płyn do płukania naczyń kosztuje?